Malwina Komarnicka, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny. A dziś w serwisie o naćpanych kierowcach, którzy są bezkarni oraz o intensywnym lecie dla szczypiornistów. W pierwszym półroczu tego roku legniccy policjanci wykonali tylko trzydzieści testów na obecność narkotyków w organizmie kierowców. W tym samym czasie prokuratura zanotowała wzrost przestępstw związanych z narkotykami o trzydzieści procent.
Akcje społeczne Piłeś nie jedź, a do tego zmasowane kontrole policyjne na drogach przynoszą oczekiwane efekty. Z roku na rok systematycznie spada liczba kierowców jeżdżących pod wpływem alkoholu. A co z narkotykami, kontrolą naćpanych kierowców?
Kontrole są wykonywane wtedy, kiedy policjant zwróci uwagę na dziwne zachowanie kierowcy, bądź też w czasie kontroli pojazdu zauważy, że coś z kierowcą jest nie tak, czyli mogą być to jakieś nerwowe ruchy, coś z oczami się może dziać, może być bełkotliwa mowa, może być specyficzny zapach w samochodzie.
Tak więc narkotesty wykorzystuje się sporadycznie, bardzo sporadycznie.
Około kilkudziesięciu badań w ciągu roku. W tej chwili do, w pierwszym półroczu tego roku wykonano około, około trzydziestu do trzydziestu pięciu tego typu badań tutaj na terenie naszej komendy, z czego połowa została zweryfikowana pozytywnie, czyli połowa kierowców, którzy zostali poddani, podani tego typu badaniu, znajdowała się pod wpływem środków odurzających.
A to na pewno kropla w morzu potrzeb, bo jak informuje legnicka prokuratura, przestępstw narkotycznych jest coraz więcej.
Przestępstwa narkotykowe w pierwszej połowie dwa tysiące trzynastego roku to dwieście osiemdziesiąt cztery sprawy, w pierwszej połowie dwa tysiące czternastego roku trzysta siedemdziesiąt dziewięć postępowań.
Tak więc wzrost jest wyraźny, bo aż o trzydzieści procent. Kierowcy jednak czują się bezpieczni, bo nie ma kontroli.
Jeżeli policjant stwierdzi, że coś z kierowcą dzieje się nie tak, przeprowadza takie badanie specjalnym testerem, on ma tam swoją nazwę, my na to mówimy Drager. Badanie to można przeprowadzić na podstawie śliny kierowcy. Po kilkunastu minutach, kilku minutach policjant widzi, czy coś z organizmem tego człowieka dzieje się nie tak, czyli jakaś substancja w organizmie tego człowieka się znajduje. Wtedy musimy wykonać badanie krwi bądź badanie moczu.
A to trwa. Tymczasem, przypomnijmy, w pierwszym półroczu tego roku skontrolowano tylko trzydziestu kierowców.
Do piątego września można składać wnioski na wyprawkę szkolną. Jest to rządowy program pomocy uczniom. Dzięki takiemu wsparciu rodzice mogą uzyskać dofinansowanie na zakup podręczników szkolnych. O wyprawkę szkolną mogą ubiegać się uczniowie niektórych klas ze szkół podstawowych, ponadgimnazjalnych oraz wybrani uczniowie szkoły muzycznej, a także osoby niepełnosprawne. Warunki otrzymania takiej wyprawki są ściśle określone.
Wysokość wyprawki jest różna, od, zależy to od szkoły, czyli poziomu kształcenia, zależy to od klas. I w przypadku szkół podstawowych ta wysokość kształtuje się między dwieście dwadzieścia pięć a trzysta dwadzieścia pięć złotych. W gimnazjach jest to trzysta dziewięćdziesiąt złotych, w zasadniczych szkołach trzysta dziewięćdziesiąt złotych, w liceach i technikach czterysta czterdzieści pięć złotych. W przypadku osób niepełnosprawnych kwota się tak kształtuje od sześciuset do siedmiuset siedemdziesięciu złotych i to znowu jest precyzyjnie określone, dla kogo tu nie ma dobrowolności czy jakiejś dowolności w kształtowaniu wysokości tej kwoty na wyprawkę.
A taka wyprawka kosztuje tornister, do tego piórnik, kredki, długopisy, ołówki i pióro. To niezły koszt.
Generalnie nie ma idealnej odpowiedzi, ile kosztuje wyprawka i konkretnej również. Kto ile ma pieniędzy? Wszystko zależy od pieniędzy. Ale tak trzeba liczyć od stu do trzystu złotych, bo nawet tornister potrafi, może kosztować trzysta złotych bardzo dobrze.
W tamtym roku szkolnym Urząd Miasta na wyprawki szkolne wydał dwieście pięć tysięcy złotych. Skorzystało z nich prawie siedmiuset uczniów.
Planujemy na ten rok, że będzie to ponad siedemset trzydzieści osób i dwieście pięćdziesiąt tysięcy planujemy w, w budżecie. Jeszcze tych środków oczywiście z budżetu państwa nie otrzymaliśmy, bo dopiero pod zebrane po piątego września informacje takie bezpośrednie zapotrzebowanie będzie kierowane do, do Warszawy.
Pomoc w postaci wyprawki szkolnej udzielana jest na wniosek rodzica lub prawnego opiekuna złożony w szkole, do której chodzi uczeń. Wnioski można składać do piątego września. Towarzystwo Przyjaciół Dzieci oraz Kibice Miedzi w ramach projektu Kibice Razem organizuje turniej piłki nożnej dla dzieci w wieku dwunastu i trzynastu lat. Zwycięzcy wezmą udział w finałach organizowanych przez Polski Związek Piłki Nożnej w Warszawie.
Zgłoszenia drużyn będą przyjmowane drogą elektroniczną przez Towarzystwo Przyjaciół Dzieci do dwudziestego piątego sierpnia.
Drużyna składa się z ośmiu osób, z pięciu osób grających, z trzech osób na zmianie, plus trener lub opiekun drużyny. Co trzeba zrobić? Potrzeba jest zgoda rodziców do wzięcia udziału w turnieju. Turniej jest planowany na trzydziestego Sierpnia przy boisku szkolnym przy Zespole Szkół Ogólnokształcących numer trzy w Legnicy.
Rozgrywki będą prowadzone w systemie każdy z każdym.
Zwycięska drużyna eliminacji miejskich pojedzie na finały do Warszawy, w, organizowane przez Polski Związek Piłki Nożnej. I ta zwycięska drużyna weźmie udział w turnieju, można powiedzieć w sumie ogólnopolskim, ponieważ weźmie udział w rozgrywkach razem z reprezentacją takich ośrodków jak Warszawa, Wrocław, Gdańsk, Gdynia i Tychy.
W ramach projektu Kibice Razem do tej pory udało się zorganizować już między innymi Sportowy Dzień Dziecka na Stadionie Miejskim. Kolejnym projektem ma być akcja Młody Kibic w mieście.
Wśród atrakcji znajdzie się między innymi poznanie teatru i kina od kulis, warsztaty pozytywnego kibicowania. Odwiedzimy też Stadion Miejski w Legnicy, poznamy również jego kulisy, także przy spotkaniu z piłkarzami. E, Oprócz tego będą też zajęcia sportowe, plenerowe. Myślę, że taką dużą atrakcją będzie też na przykład wizyta w Muzeum Miedzi, gdzie dzieci będą mogły brać udział w takich zajęciach jak poszukiwanie skarbów.
Udział we wszystkich projektach jest bezpłatny. Szczegóły można znaleźć na stronie internetowej T P D w Legnicy.
Myślę, że nie damy się nabrać na obietnicę prezydenta Tadeusza Krzakowskiego, mówi Witold Lech Idczak, kandydat Prawa i Sprawiedliwości na prezydenta Legnicy. O swoim programie i gospodarczej sytuacji miasta polityk opowiada w programie W Otwarte Karty.
No chyba każdy z nas ma odczucie, jaki jest rynek pracy w Legnicy, jakie są warunki tutaj pozyskania pracy, co robi się w specjalnej strefie ekonomicznej, jak wyglądają nasze tereny inwestycyjne i chyba po trzynastu latach działalności już no nie damy się nabrać na obietnice, bo to pora by była rozliczać z pewnych działań, których nie ma. To ja mogę obiecywać, czy inni kandydaci, bo jesteśmy pretendentami. Natomiast wydaje się, że od pana prezydenta należy oczekiwać prostych rzeczy. My tych paru prostych odpowiedzi no jakoś doczekać się nie możemy poza milionowymi obietnicami.
Na cały program zapraszam tuż po serwisie informacyjnym. Kandydat Platformy Obywatelskiej na prezydenta Legnicy Jarosław Rabczenko rozdał siedemdziesiąt pięć kilogramów jabłek w centrum miasta. Tym samym polityk włączył się w ogólnopolską akcję Jedz jabłka na złość Putinowi.
Kosze i skrzynki wypełnione po brzegi jabłkami. Owoce oprócz kandydata na prezydenta rozdawali także lokalni politycy i wolontariusze.
Nawet można po dwa, będę miał lżej wtedy, bo to tyle waży. Serwetkę? W ostatnich dniach jabłko stało się najbardziej politycznym owocem, jeżeli chodzi o nasz kraj.
Też jakby w trosce o polskich sadowników i wspierając ogólnopolską akcję Zjedz jabłko na złość Putinowi, chcielibyśmy dzisiaj rozdać prawie sto kilogramów jabłek legniczanom. Jabłek polskich, produkowanych przez polskich sadowników, zbieranych przez polskich rolników.
W jabłkowym happeningu udział wziął także dyrektor legnickiej sceny, gorący zwolennik polsko-rosyjskiego dialogu i pojednania.
Znajomy pracował przy pewnym serialu z wątkami polskimi w Moskwie i pewnego dnia przyszła dyspozycja, żeby ograniczyć wątek polski. Nie? Czyli to nie są tylko kwestie takie, powiedzmy, na szczycie władzy, to są kwestie też podwodne, takie no, po, poziome.
Na szczycie władzy.
To jest bardzo trudna sytuacja i mam pełną świadomość, że coś się skończyło. Nie? To znaczy pewna dobra emocja i też ta emocja, która była w Legnicy, ona się niestety wyczerpała. To
Legniczanie chętnie po owoce oferowane przez Rabczenkę sięgali, a najmłodsi dopytywali.
Bardzo proszę.
Dobry.
Dzień dobry. Po jabłku?
Przepraszam, nie, my się tylko pytamy, o co chodzi z tymi jabłkami.
No, dzisiaj wspieramy polskich sadowników, bo mają problem, ponieważ Rosja zabroniła importować polskie jabłka na swój teren, dlatego trzeba dużo ich jeść.
Dziękujemy.
Proszę uprzejmie.
Jednak Polacy od przeszło dziesięciu lat jedzą jabłek zdecydowanie mniej. Dlaczego? Powodów może być kilka.
Po prostu Polaków nie wszystkich stać na kupienie tych jabłek. Jabłka są jednak drogie. Jeżeli by były tańsze, na pewno by więcej spożywali tych jabłek.
Dlaczego jemy mniej jabłek?
No ja, trudno mi to powiedzieć. Ja mam swoje, mam działkę, mam śliwki, mam owoce, także jadłem, a tutaj w mieście, no, no, no trudno mi coś powiedzieć. Czy za drogie?
Ma pan...
Przepraszam, mogą być i za drogie w tym wypadku.
Ma pan swoje jabłko? To jabłko jest smaczne, czy...
Smaczne, powiem, że smakuje mi, tak. Moje może smaczniejsze, ale to bardzo też smakuje.
A to weźmiemy jabłka te?
W rynku pojawiła się także żona i dzieci Jarosława Rabczenki. Oprócz chęci skosztowania rajskiego owocu, obecność to zapewne także forma wsparcia aspiracji prezydenckich męża.
Bardzo się cieszę z kandydatury mojego męża. Komentować za bardzo nie chcę, ale jak najbardziej je wspieram. Całą rodziną, całym sercem i, no i będę trzymała kciuki, bo zmiany są na pewno, zdecydowanie zmiany są potrzebne.
Dzisiaj będziemy kusić jabłkami, przede wszystkim do tego właśnie, żeby polskich sadowników wspierać. Myślę, że to jest bardzo pozytywny wydźwięk. Z jednej strony oczywiście walor ekonomiczny, ponieważ wspieramy polskich rolników, ale też jest to działanie prozdrowotne, ponieważ jak wiemy, jedzenie owoców jest jak najbardziej korzystne dla zdrowia.
I kuszenie polityczne, rzecz jasna, bo Rabczenko liczy, że mieszkańcy podzielą jego pogląd, iż Legnica potrzebuje zmian i gospodarczego przyspieszenia, a Tadeusz Krzakowski za swoją pracę dostanie w tym roku nie czerwone jabłko, a czerwoną kartkę.
Głogowska policja ma za sobą kolejny w ostatnich latach kompleksowy przegląd stanu oznakowania dróg krajowych, wojewódzkich i powiatowych. Wzorem lat poprzednich wszyscy zmotoryzowani mogli przekazywać swoje uwagi i spostrzeżenia na ten temat telefonicznie bądź pocztą elektroniczną. Jakie są efekty tej akcji?
Działania te mają na celu ujawnienie miejsc, które mogą spowodować zagrożenia. W szczególności przeglądowi podlegało sprzeczne, nieprawidłowe i nieczytelne oznakowanie, nadmiernie restrykcyjne ograniczenia prędkości czy brak lub zniszczone urządzenia drogowe. Zgłoszeń od kierowców nie brakowało.
Było to kilkadziesiąt maili, telefonów skierowanych do nas, ale ta akcja to również i kontrola ze strony policjantów, to też wnioski od nas płynące. One głównie dotyczyły oznakowania poziomego, czyli linii wymalowanych na jezdni. Wiadomo, że jest to sezon wiosenny, bo wtedy ta lustracja się odbywała, więc trzeba było te braki po zimie uzupełnić. One są stopniowo uzupełniane. Natomiast część uwag dotyczyła na terenie zwłaszcza miasta ulicy Kazimierza Wielkiego, organizacji ruchu na rondzie na ulicy Kazimierza Wielkiego,
Wyniki już można zobaczyć. Między innymi postawiono płot wzdłuż ulicy Kazimierza Wielkiego.
który no, uniemożliwia przekraczanie tej ulicy w dowolnym miejscu. To poprawiło bezpieczeństwo. Tam również były wnioski od mieszkańców dotyczące ustawienia znaku zakazu zatrzymywania się za przejściem dla pieszych, jadąc w kierunku ulicy Poniatowskiego. Ten wniosek kierowany również kilkakrotnie przez policję do zarządcy tej drogi, czyli Dolnośląskiego Zarządu Dróg i Kolei, no, nie spotkał się z pozytywnym rozwiązaniem. Będziemy dalej apelować o to, aby w tym miejscu postawiono znak, chociaż jest tam planowana przebudowa tego skrzyżowania i budowa ronda, ale do tego czasu poprawiłoby to znacznie bezpieczeństwo.
Inne uwagi dotyczyły wykoszenia traw czy niewidocznych znaków. Bogdan Kaleta przyznaje, że z oznakowaniem jest coraz lepiej i od kilku lat nie odnotowano żadnego absurdu drogowego.
Oprócz tego możemy jeszcze mówić o takich paru wnioskach dotyczących na przykład postawienia znaku na jakiejś ulicy lub usunięcia na przykład znaku stop na Starym Mieście, czy też wniosek o budowę przejścia dla pieszych na wysokości sklepu Netto na ulicy Armii Krajowej. No one wszystkie są rozpatrywane oczywiście i skierowane do zarządców dróg. Policjanci zbierali tylko te uwagi i tam, gdzie one były również spostrzeżone przez nas, przekazywali je zarządcom dróg.
Policjanci sprawdzają potem, czy ich wskazania są wykonywane. Czasem bywa, że wnioski te trzeba ponawiać do skutku.
Przygotowania do nadchodzącego sezonu rozpoczęli piłkarze ręczni siódemki Legnica. Zespół trenuje w hali Przywierzyńskiego i pracuje w tej chwili nad poprawą ogólnej kondycji fizycznej.
Szczypiorniści rozegrają pierwszy sparing osiemnastego sierpnia z S K P R Świdnica. Następnie zespół podejmie u siebie drużyny z Kalisza i Wolsztyna oraz weźmie udział w towarzyskim turnieju w Wielkopolsce.
Jest to okres dużej takiej pracy, przede wszystkim pod względem wytrzymałości i siły. Musimy zbudować pewną bazę, na której będziemy bazowali przez okres przynajmniej połowy sezonu.
E, Jest to okres ogólnie lubiany przez zawodników, ponieważ wykonują dużo ćwiczeń wydolnościowych, pracują na dużym obciążeniu, ale to jest taka charakterystyka tego okresu.
Karierę po ubiegłym sezonie postanowił zakończyć Paweł Orzełowski. W związku z tym jednym z najbardziej doświadczonych zawodników siódemki pozostał Tomasz Kozłowski.
Paweł był filarem obrony, dobrym duchem zespołu, więc na pewno będzie go brakowało w naszym zespole.
Że ci chłopcy, jeżeli będą chcieli, to na pewno mam im mnóstwo rzeczy do przekazania i jeżeli tylko będą chcieli wyciągać wnioski, to myślę, że wszystko pójdzie w, do, w dobrą stronę, tak? Mam nadzieję, że są głodni tak samo pracy jak i ja, pomimo swojego wieku już. Dalej mi to sprawia przyjemność i, i dopóki będę grał i będę zdobywał bramki, będę chciał grać dla Miedzi Legnica, dla siódemki, przepraszam.
W zespole pojawiły się nowe twarze. Jedną z nich jest Jacek Będzikowski junior. Dwudziestoletni rozgrywający jest synem Jacka Będzikowskiego, dziś asystenta kadry narodowej. Nad rozwojem młodego szczypiornisty będzie oczywiście czuwał osobiście jego wujek Piotr Będzikowski, szkoleniowiec pierwszego zespołu siódemki.
Myślę, myślę, że do, do treningów wszyscy podchodzą tak samo. Wiadomo, że w Legnicy teraz jest bardzo dużo nowych zawodników, du-, dużo też zawodników odeszło, także wszyscy będą traktowani tak, tak samo. Co, co do nazwiska, myślę, że raczej taryfy ulgowej niestety nie będzie, ponieważ nazwisko samo może być tylko jedynie tylko na papierku.
Nieco wcześniej treningi rozpoczął Łukasz Mazur. Dziewiętnastolatek brał udział w specjalnym zgrupowaniu w Kielcach dla najzdolniejszych bramkarzy z całego kraju.
No tutaj są inne przygotowania, tam mamy typowo bramkarskie, a tutaj szlifujemy już kondycję do, do, do sparingów, które będziemy prowadzić teraz także w przygotowawczym, no i do sezonu zasadniczego. Już w Kielcach tam odczuwałem trochę zakwasy, więc tutaj tylko tak naprawdę już, już, już puszczają one i myślę, że będzie już szlifowanie tak do sezonu.
Pierwszy mecz ligowy szczypiorniści rozegrają trzynastego września. Ich rywalem będzie M T S Chrzanów.
Na dziś to już wszystkie informacje. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.